Tu mamy gołąbka o numerze 7769. Jest to gołąbek z 2023 roku, późny gołąbek, ale jest to gołąbek u mnie lotowany. On mi w sezonie po prostu troszeczkę wkręcił skrzydła, z najwyższej półce był i miał problem troszeczkę z lataniem do góry, ale po prostu w tej chwili jest w pełnej dyspozycji, w pełnej formie, nic tam nie ma uszczerbku żadnego i dlatego no, ten gołąbek był wypuszczony też dla mnie, ale ze względu tej awarii po prostu idzie do sprzedaży, bo już samiczka mi później po prostu już przełącza się z innym gołąbkiem, także tu mogę tego gołąbka odstąpić. Jest to gołąbek, tu w rodowodzie koledzy zauważą taką dziwną sprawę, bo będzie pisało oryginalny Putman, gołąb dalekodystansowy, gołąb dalekodystansowy. Ja te gołębie z taką myślą kupiłem, <laughs> gołębie dalekodystansowe, a co się okazuje, tutaj cała plejada tych moich szymelków na obecną chwilę, to są gołębie, która siostra pełna, 41 była praktycznie lotnikiem najlepszym w oddziale, komplet konkursów, te gołębie potrafią na młode bardzo szybko siadać, bardzo są szybkie. O dziwo na razie to nawet mniej tych gołębi osiągłem wyniki oprócz tam krzyżówek na dalekim dystansie, jak na sprincie po prostu, nie? No, nie wiem, czemu tam jest przedstawione jako gołębie dalekodystansowe, jak one po prostu chodzą mi, tylko że tu mam problem po prostu, bo są rodzice tych gołębi, bo nawet tacy bardzo dobrzy moi koledzy czołowi hodowcy w Polsce z tej pary sobie dokupują gołębie do krzyżówek, nie? Tylko ich ostrzegam, że nie mam na to rodowodów na te gołębie. Mam numery po jakich gołębiach, ale nie mam po prostu rodowodów na te gołębie, nie? No ale tam pisało po prostu daleko dystans, nie? Na razie to u mnie są bardzo te gołębie uniwersalne, po prostu dokładne i na młode, i na roczne, i na...
Znaczy ktoś z hodowców może się wystraszyć, no bo powie, że jak, no rodowód, który w sumie nie jest uzupełniony, a się okazuje, że u Ciebie te gołębie najlepiej lecą.
Tak. Najlepiej lecą i to są systematyczne gołębie i jest ich na przykład z 18 roku, a jeszcze uczestniczą w lotach po prostu i pomagają cały czas i to bardzo szybko, ale jest tu taka trochę zmyłka, że piszę daleki dystans, no nie? Na Brukselę jeszcze osobiście ich nie dawałem bezpośrednio, także po prostu no, z rodowodu ich nie dałem, a może jeszcze będą lepsze, ale to no, dlatego no, są dosyć bardzo mocno szybkie, no szkoda by było mi na Brukselę je po prostu też tak dać, kiedy ten. Ale polecam naprawdę, te gołębie są dokładne i geny przekazują. Mam ich dużo właśnie tak i braci i na lotowym gołębniku w rozpłodzie, także tutaj mogę sobie pozwolić go odstąpić, a niektórzy lubią szymelki, także zapraszam.